Na Warmii istnieje grupa najbardziej reprezentatywnych budowli dla nowożytnej architektury sakralnej. Są to obiekty dobrze zachowane, które nie uległy większym zmianom na przestrzeni wieków. Łączy je zwłaszcza jedna cecha. Stanowiły cel niezliczonych pielgrzymek. Dziś zainteresujemy się kościołami odpustowymi.
Kościoły odpustowe, określane także pielgrzymkowymi, to grupa kościołów występująca niemal w całej Europie. Stanowiły one cel niezliczonych rzeszy pielgrzymów, którzy przybywali do nich, by czcić święte relikwie oraz cudowne wydarzenia. Grupa takich kościołów pojawiła się także w Polsce w XVII wieku.
Kościoły odpustowe to są kościoły, do których są przywiązane odpusty z racji na kult, który się w tych kościołach odbywa. Często te kościoły odpustowe na Warmii były pięknie otoczone krużgankami z czterema kaplicami, które były używane na procesję do Bożego Ciała i w tych kaplicach znajdowały się ołtarze. Niekiedy jak pielgrzymi z daleka przychodzili, to mogli w tych krużgankach na przykład przespać się, przenocować w czasie odpustów.
Kościoły odpustowe, takie kościoły, w których oczywiście to było ustalone przez biskupów, którzy prosili też Stolicę Apostolską o takie przywileje, gdzie tych odpustów było więcej niż zazwyczaj w innych kościołach. Powiedzmy sobie, w kościołach parafialnych jest jeden, zazwyczaj najwyżej dwa odpusty związane z konkretnymi świętymi, czy też z konkretnym wezwaniem kościoła.
Kościoły odpustowe na pewno spełniają rolę takich oaz nie tylko jednoczenia się przez Maryję z Bogiem, ale również spełniają taką rolę dzisiaj na pewno kulturotwórczą, taką też no, pojednania, budowania jakichś takich przestrzeni zrozumienia.
Naszą wyprawę zaczynamy od kościoła Matki Bożej Pokoju w Stoczku Klasztornym. Jest to drugie pod względem ważności sanktuarium na Warmii. Jak większość kościołów odpustowych, i te posiada legendę o założeniu. Mówi ona o odnalezieniu figurki Matki Bożej na pniu, z którą łączono liczne łaski i uzdrowienia.
Architektura kościołów odpustowych pochodzi z XVIII wieku. Nie są to jednak kościoły, które powstawały w przypadkowych miejscach. Mimo iż były wznoszone z dala od dużych skupisk ludzkich, w lasach, nad jeziorami, to stawiano je w miejscach słynących z cudów i odwiedzanych przez katolików. Często też te okazałe budowle poprzedzały małe murowane kapliczki, które jednak nie były w stanie sprostać rosnącej liczbie wiernych. Przykładem tego był Stoczek Klasztorny. Na miejscu odnalezienia świętej figurki wzniesiono małą kaplicę, by upamiętnić ten cud. Losy kaplicy nie są znane. Mogła zostać rozebrana lub ulec zniszczeniu w czasie działań wojennych. W pierwszej połowie XVII wieku wzniesiono jednak nową kaplicę w formie rotundy.
Ten kościół powstał w pierwszej połowie XVII wieku, sanktuarium Matki Bożej Pokoju. Jest to wotum, które zostało wybudowane w związku z zawarciem pokoju po wojnach polsko-szwedzkich. Taka jest geneza tego miejsca, tej świątyni. Budowniczym, takim protektorem tej budowli był biskup Szyszkowski. Później to sanktuarium nabrało takiego prężnego charakteru, jeżeli idzie o kult, dlatego że została przywieziona kopia Matki Bożej z Bazyliki Santa Maria Maggiore. Od razu ten obraz tutaj zasłynął łaskami. Koronowany w roku 1983 przez Ojca Świętego Jana Pawła II na Jasnej Górze. Ten kościół w roku 1987 otrzymał tytuł Bazyliki Mniejszej.
Kościół otoczony krużgankami, klasztor, który został tutaj wybudowany, najpierw był zamieszkiwany przez ojców Bernardynów, bo im tutaj zlecono misję prowadzenia tego sanktuarium. Później zostali stąd wywiezieni, kiedy Polska znalazła się pod rozbiorami. Miejsce opustoszało aż do tego momentu, kiedy tutaj został przywieziony prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński jako więzień. W roku 1958 to miejsce otrzymali ojcowie Marianie, którzy do tej pory tym miejscem się opiekują.
Rotunda powstała w latach 1639-1641 za sprawą biskupa Mikołaja Szyszkowskiego, który złożył przysięgę wzniesienia świątyni Matce Bożej Pokoju, gdy ta wyzwoli Warmię z rąk Szwedów. Biskup dotrzymał słowa. Nie wiedział jednak, gdzie ma stanąć nowa świątynia. Dopiero po pewnym czasie usłyszał o cudach uzdrowienia w Stoczku i niezwykłej historii. Zrozumiał, iż to jest znak, by nową świątynię wznieść właśnie tutaj. Tak powstała rotunda, okrągła budowla, którą można było podziwiać z każdej strony. Świątynię wzniesiono w stylu barokowym, zgodnie ze wzorami włoskimi, a do jej wnętrza prowadziły trzy otwory wejściowe. Budowla o 15 metrach średnicy została nakryta kopułą z małą latarnią na szczycie. Po stronie wschodniej znajdował się ołtarz, do którego biskup Szyszkowski sprowadził obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem, kopię obrazu Salus Populi Romani z rzymskiej Bazyliki Matki Bożej Większej. Rotunda została jednak zniekształcona poprzez jej późniejsze rozbudowy.
Duży ruch pielgrzymkowy wymusił na Bernardynach rozbudowę kościoła. W 1708 roku rotundę powiększono o prostokątne prezbiterium, w którym właśnie się znajdujemy, oraz o obiegające całą świątynię krużganki.
Rozbudowa świątyni była niezbędna. Pielgrzymi już nie mieścili się w jej wnętrzu. Gwardian klasztoru, ojciec Cherubin Watson, zainicjował pracę. Budowniczowie wzorowali się na rozwiązaniach wykorzystanych w Świętej Lipce. W 1708 roku całe założenie otoczono krużgankami z narożnymi kaplicami. Zaś w 1712 roku do rotundy dobudowano prostokątne, addycyjne prezbiterium, które połączyło ją z krużgankiem wschodnim. Wówczas także wzniesiono okazałą wieżę, zaopatrzoną w 3 dzwony. By zakon mógł dobrze funkcjonować, rozbudowano także duży dom klasztorny. Obecnie stoczek klasztorny jest chętnie odwiedzany przez turystów. Zachowały się w nim bardzo dobre polichromie malowane przez Marcina Meyera, twórcę polichromii świętolipskich. Wspaniały ołtarz i liczne rzeźby wskazują na świetność tego miejsca przed wieloma laty. Kościół jest w bardzo dobrym stanie. Turyści przybywają tu także z innego powodu. W latach 1953-1954 przez blisko rok więziony był tu ksiądz kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski. Kolejnym krokiem naszej wędrówki jest sanktuarium Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Krośnie, koło Ornety. Ten zespół odpustowy został postawiony w miejscu legendarnym. Według podań bawiące się tu dzieci znalazły figurkę Matki Bożej w rzece Drwęcy. Zabrały ją do domu, ale wróciła na swoje dawne miejsce. Tym samym Maryja dała do zrozumienia, że jej miejsce jest właśnie tu.
Można powiedzieć, że to wszystko jest związane z legendą o znalezieniu figurki w rzece przez bawiące się dzieci. To był XV wiek, kiedy to znaleziono figurkę, ona przenoszona do różnych miejsc, do domu prywatnego, do kościoła w Ornecie. Potem po prostu wracano do samego miejsca, gdzie uznali, że jest to jakiś znak. Chrystianizacja Prusów trwała jednak stosunkowo długo. No i ten dziwny splot zdarzeń, mianowicie XV wiek, tu jakieś takie znaki Boże zaczynają, że tak powiem, chrystianizować tą Warmię.
W 1600 roku zbudowano tu kaplicę już z ołtarzem i w określone święta maryjne od roku 1600 ta kaplica spełniała rolę już liturgicznych obchodów świąt maryjnych, a więc Narodzenia, Nawiedzenia Świętej Marii Panny Wniebowzięcia. Oprócz tego pielgrzymowali tu pielgrzymi nie tylko z poszczególnych parafii, ale również z poszczególnych wsi, kiedy to brano krzyż i po prostu przychodzono tu, bo wiedzieli, że to jest ich święte miejsce.
Sanktuarium Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny położone jest wśród malowniczych łąk i lasów, z dala od miasta. Pierwotnie w 1593 roku postawiono tu drewnianą kaplicę dla figurki Matki Bożej. Kaplicą opiekowali się wówczas księża przyjeżdżający z położonej 6 kilometrów dalej Ornety. Pielgrzymki przybywające do figurki Matki Bożej stawały się coraz liczniejsze. Sława kaplicy w Krośnie rosła. Efektem było przydzielenie w roku 1685 samodzielnego kapłana opiekującego się kaplicą. Z czasem jednak leciwa, mała kaplica wymagała rozbudowy. W 1709 roku podjęto decyzję o budowie nowej, większej kaplicy.
W latach 1715-1720 biskup Teodor Potocki ufundował obecne sanktuarium. Rozwiązanie przestrzenne składało się z niewielkiego kościoła, krużganków i narożnych kaplic. Możemy tu dopatrzeć się analogii do kościoła Świętej Lipce, zarówno w partiach architektury, jak i malowideł.
Dla rozwoju kościołów odpustowych na Warmii istotną postacią był Teodor Andrzej Potocki, biskup warmiński. Za jego sprawą powstał nowy kościół w Krośnie oraz Braniewie. Rozbudowano sanktuarium w Stoczku Klasztornym, a także ufundowano ołtarz i malowidła w sanktuarium świętolipskim. Sanktuarium krośnieńskie stanowi piękny przykład architektury kościołów odpustowych. Nad okolicą wznosi się duża świątynia z dekoracyjną fasadą ujętą dwiema wieżami. Fasadę, czyli przednią ścianę kościoła, zdobią rzeźby świętych umieszczone w niszach, płaskorzeźby, barokowe detale architektoniczne oraz ornamenty. Na szczycie znajduje się płaskorzeźba z postacią Maryi i Dzieciątka w promienistej glorii. Kościół jest jednonawowy z prostokątnym prezbiterium. Wnętrze zdobi barwna dekoracja ścian oraz freski na sklepieniu.
W ogóle malowidła w kościele przedstawiają sceny życia biblijne Najświętszej Marii Panny. To jest zwiastowanie, tam nawiedzenie, ukoronowanie. Również jest jeden obraz, który niestety zatarł się wskutek tego, że dach nie był w dobrej kondycji po wojnie. Pierwsze malowidło po prawej stronie przedstawił koronowanie Najświętszej Marii Panny w Krośnie. Więc tylko szczyty kościoła gdzieś tam zostały tam gdzieś po prostu zachowane. Taki typowo związany z tym, z miejscem obraz. Natomiast to są sceny życia Najświętszej Marii Panny.
Dziś sanktuarium w Krośnie nie cieszy się już taką sławą jak niegdyś. Mimo dużej wartości historycznej oraz estetycznej, nie jest to obiekt dobrze dofinansowany. Brak funduszy, a także rozgłosu utrudnia przeprowadzenie prac konserwatorskich, których świątynia pilnie wymaga. Sanktuarium grozi szybkie wyniszczenie oraz popadnięcie w niepamięć, jeżeli nie zdamy sobie sprawy, jak bardzo jest cenne dla nas i przyszłych pokoleń.
Sanktuarium w Krośnie możemy porównać do Świętej Lipki, określając jej miniaturą. I choć nie cieszy się taką samą sławą, to i tak warto tu przybyć. A teraz zmierzamy do Braniewa. W Braniewie znajduje się sanktuarium pod wezwaniem Krzyża Świętego. Ufundowali je w 1723 roku jezuici. Budowla stanęła w miejscu szczególnym. Według legendy w tym właśnie miejscu znajdował się wizerunek Chrystusa ukrzyżowanego. W 1626 roku dla zniewagi zaczęli strzelać do niego żołnierze szwedzcy. Z ran popłynęła krew, a Szwedzi uciekli w popłochu. Wizerunek uratował książę Władysław Waza, a obecnie możemy go podziwiać w ołtarzu głównym.
A obraz powstał w 1625 roku i został zawieszony na drzewie dębowym. Ten obraz znajdował się na tych terenach. Kiedy wybuchła wojna, jedna z tych wojen polsko-szwedzkich, Szwedzi regularnie najeżdżali tę ziemię, okupowali je i w międzyczasie po prostu penetrowali cały teren w poszukiwaniu różnych rzeczy i zdobywaniu łupów. Na jednym z takich patroli Szwedzi zobaczyli obraz, który wisi na drzewie. A że Szwedzi byli narodem protestanckim, wojującym z wszelkimi obrazami, z wszelkim kultem świętych, dlatego dla zabawy zaczęli strzelać do obrazu i trzy kule utkwiły w obrazie, który został uszkodzony, a z tych uszkodzeń, z tych miejsc po kulach zaczęła wypływać krew. Szwedzi wystraszyli się tego, wieść o tym rozeszła się w całym Braniewie i tłumnie ludność Braniewa ściągnęła na to miejsce, żeby zobaczyć to zdarzenie i ten cud. Potwierdziła to strona szwedzka i strona polska, stwierdzając autentyczność. Malarz, który jeszcze żył, Messer, stwierdził, że obraz autentycznie ma wycieki krwi.
Pierwotnie w miejscu tym postawiono drewnianą kaplicę, by upamiętnić cud. Szybko jednak okazało się, iż mała kapliczka nie wystarczy. Rozbudowa przeprowadzona w 1670 roku także niewiele pomogła. Dopiero w 1723 roku Braniewo doczekało się pięknego, murowanego kościoła. Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego odbiega od kanonu kościoła odpustowego. Wynika to z faktu, iż pierwotnie był to kościół wotywny, zadośćuczynienie za sprofanowanie obrazu Chrystusa. Dopiero na skutek ciągle przybywających licznych grup pielgrzymów zmienił swoje pierwotne przeznaczenie. Powstały kościół znalazł się poza granicami miasta, na łące na lewym brzegu rzeki Pasłęki. Jego rozplanowanie jest niezwykle interesujące.
To jest kościół jedyny wybudowany przez jezuitów w Polsce na planie Krzyża Greckiego. Może to miało symbolizować właśnie sam krzyż i tajemnicę tego obrazu, obrazu tronu łaski, gdzie Bóg Ojciec trzyma w swoich rozpostartych ramionach rozpięte na drzewie krzyża ciało swojego Syna.
Z unoszącym się Duchem Świętym u góry, w otoczeniu dwóch adorujących aniołów, słońca i księżyca. Na tle panoramy, co jest ciekawe, panoramy samego Braniewa. W jednym rogu, jak się tak przygląda temu obrazowi, z prawej strony znajduje się kościół Świętej Katarzyny, a z drugiej strony, po lewej, znajduje się zamek, który już nie istnieje. Biskup, który wtedy urzędował, postanowił poprosić redemptorystów niemieckich prowincji monachijskiej w 1926 roku, żeby tutaj się zajęli tym kościołem i ten kościół po prostu wzięli w swoje posiadanie i jako własność dał im ten kościół. Redemptoryści niemieccy, gdy przyszli, dobudowali do wolno stojącego kościoła klasztor. Klasztor jest dobudowany w takim stylu, w jakim jest wybudowany kościół, czyli czerwona cegła, bez otynkowania, żeby odpowiadał jako całkowity kompleks jednolity razem z kościołem, żeby nie odbiegało architekturą jedno od drugiego.
Niestety wnętrze kościoła ulegało licznym przemianom. Nie zachował się pierwotny wygląd i dekoracja kościoła, a ołtarze, które się w nim znajdują, uległy daleko idącym zmianom. Ołtarz główny był wielokrotnie przebudowywany, podobnie inne elementy wystroju. Kościół nie miał spokojnej historii, niszczyły go burze, wojny, a w ostatnich latach nawet niewłaściwe konserwacje. Dziś wyczuwa się w nim pustkę, jakby czegoś tu brakowało, jakby coś było ukryte. Sanktuarium Braniewskie, choć należy do grupy kościołów odpustowych, diametralnie różni się od swoich poprzedników.
Z jednej z zakrystii wybuchnął pożar i zaczął zajmować kościół w taki sposób, że cały kościół był zadymiony, obczernione były ołtarze i w pewnym momencie trzeba było coś zrobić, żeby ten kościół jakoś doprowadzić do ładu. Ówczesny wtedy proboszcz i rektor, który był tutaj w Braniewie, doszedł do wniosku, że trzeba będzie pomalować. No i malowano techniką taką, jaka była.
I zmieniono wtedy też kolory na jaśniejsze. Nie wiem dlaczego, ale trochę zmieniono. Trochę też ucierpiały na tym ołtarze, dlatego że bez jakiejś konsultacji, może z konserwatorami dzieł sztuki, pomalowano to farbami olejnymi, które zniszczyły całe piękno tych ołtarzy, całe kolory. Na przykład kolumny na ołtarzach były marmuryzowane, imitacja marmuru. Pomalowano je białą farbą olejną, która po prostu dużo na tym pięknie no nie zyskało to, tylko po prostu straciły ołtarze piękno swoje, cały swój wygląd, który odpowiadał temu okresowi.
Prawdopodobnie biała farba na ścianach i przemalowania na ołtarzu kryją pod sobą wspaniałą barwę i gamę kolorów, lecz z braku funduszy oraz zainteresowania tym obiektem długo przyjdzie nam poczekać, aż zostaną one odkryte i ku naszej radości odnowione.
Kościoły odpustowe po dziś dzień witają wiernych pragnących obcować z Bogiem. Jako wspaniałe zabytki wzbudzają zainteresowanie wśród turystów. Dlatego naszym zadaniem jest, by pamięć o nich nigdy nie zginęła.